Witam was, moi fani widzowie, z tej strony Kapelusz i witam was w kolejnym odcinku z gry Shadow Fight dwa. Przypominam tylko, że jeżeli jest coś nowy na kanale, staw suba z dzwoneczkiem, a jeżeli ci się mój film spodoba, staw łapkę w górę. Przechodzimy do następnego challenge'u. To jest normalna walka. Niestety wczoraj spotkała, znaczy wczoraj mnie spotkała aktualizacja oprogramowania telefonu i ni-, ni-, niestety się rozczarowałem tą aplikacją, yy, nie, yy, tą aktualizacją, ponieważ tak mi zwaliło telefon. Znaczy, mam nadzieję, że chociaż ta gra będzie się normalnie włączała, bo wiecie, ja miałem coś takiego, mam coś takiego, że jak wyłączam tą grę, to po prostu, mm, nie wiem jakby to, to, to mnie laguje strasznie i nie chce mi wyjść z tej gry, wiecie, o co chodzi. No i tak cały czas jest. Do zawalenia. O ty mendo zasrana. O ty frajerze. Czekajcie, bo ja muszę tutaj zawalczyć z tym. Za cwel, pa. No i co? Dobra. Tak więc trochę się rozczarowałem. Zmieniło mi trochę ikony aplikacji, ale co z tego. O ty, f-, ale frajer. Pa, jaki lamus. Jaki lamus, pa. No i pa. Na harda się odpala, frajer. Nie, ja się nie będę tak bawił, typie. No weź mnie zostaw, proszę. Zdychaj. Dobrze. dwa zero. Trochę się zagadałem, no i widzicie, co się stało, ale wygrałem przynajmniej. Teraz będzie drugi mini-boss. Bo jak widzieliście, tam było koniec dwudziestego, yy, mam dwudziesty pierwszy level, koniec był dwudziestego poziomu i widzicie, jak to się skończyło. A dobra, wezmę sobie to. To mi bardziej pasuje, bo to magia będzie szybciej ten. Nieważne. Dobra, bronie. Dobra, sobie, yy, z tego sobie, sobie jednak kupię to. Bo to krwawienie, jak widzicie, zadaje. Tak więc mogę spróbować z, to, z tym sobie zawalczyć. Ja już wcześniej walczyłem, tym mi się dobrze walczy jak dla mnie. Jakie mamy tam uzbrojenia? Do dupne te uzbrojenia. Te uzbrojenia te ostatnie mogę kupić, no ale te są dupne. No z tym listkiem to może niekoniecznie, no ale... Ale te inne są dupne, mój, moim zdaniem, nie? Później sobie to kupię. Jeszcze sobie to zupgrade'uję. Nowa magia jest ty, dostępna.
Nowa magia jest dostępna, jak ona działa? Zajebiście działa. Ja wcześniej ją grałem, dobrze mi się nią grało, muszę przyznać. Czemu nie spróbować? Pie drugi miniboss to Kle Claver. Nie wiem, albo Clever, albo Claver, nie wiem, ja, ja tam gadam jak gadam. Ma takie dwa noże. Znaczy, my do... miecze znaczy się takie. Nawalaliśmy się tym nim. I to bardzo duże obrażenia zadawa zadawało. Pamiętacie chyba. Ja już, ja dopiero do szkoły za godzinę mam wycieczkę. Znaczy nie no, wycieczkę mam o jedenastej. Ja myślałem, że o jedenastej mam przyjść. Dobra, zaraz dokończę. Tylko po prostu jakbym gadał głupoty, to przepraszam. Mm. Tylko po prostu miałbym teraz doradztwo zawodowe, tylko że na nie nie idę. Bo jego nie, bo nie ma go o tej godzinie, jest za to zamiast religii, czyli za trzeciej mojej godziny, a dzisiaj mam osiem godzin. Znaczy powinienem mieć osiem godzin, ale mam jeszcze wycieczkę. Mam jeszcze wycieczkę yy, o jedenastej, także pewnie wrócę dopiero na siódmą albo ósmą godzinę lekcyjną. dwadzieścia pięć tysięcy za minibossa, no to nawet nie jest tak, nie, nie jest, nie jest tak źle, no. Okej. Duela odblokowaliśmy, a tam duels to takie, gdzie się walczy z takimi frajerami. Za pieniądze. I tam co trzy godziny można. Dobra. Challenge. Challenge. Market zone. No to teraz trzeba będzie uważać. Exil, no to chyba, no to prędzej to przegram niż Danger Zone. Danger Zone się zachciało, idioci. Już mogłem na turniej iść. Bez przesady. Frajerzy. Musieli Danger Zone akurat z trzecim, trzecim dać, no Jezu. Już pierwszy wolałem, że, że się na nic fajnie na... Jeszcze Hot Underground powaliło. Kurna! Kurna! I przegrałem. Jezu, jak ja nienawidzę takich challenge'y w takich gównianych grach. Nie! Salva Beach. Dobrze, wygrałem. <clears throat> Sorry za rage, jakby coś. Rage to takie... A nie będę, później to wytłumaczę.
Dobrze, zabiję go. E, Rage to takie, to takie coś, rage to taki coś, że jak się wkurzy na grę i się tak krzyczy, tak się denerwuje, to to jest rage dla niewiedzących. Normalna walka, to ja wchodzę, rozwalam. Dobra, robimy tak. Robimy teraz tak, widzowie, słuchajcie mnie. Wchodzę, zgarniam siano i wychodzę. O. Kutrot zaraz będzie zbierał ząbki. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, chodź tutaj, cwelu. Zaraz cię zabiję. Oj, szok od razu. Dobrze. Powrócił kapelusz, rozwalam wszystkich albo i nie. No i co, debilu? Było ci tak dalej nawalać na mnie, choć wie, wie, wiedziałbyś, że przegrasz. Sorry, nie umiałem się wysłowić przez chwilę. Kurde, no i co? Dobra, będzie, będzie jak nic, on mi coś zrobi zaraz. Wiedziałem. O ty mendo. O ty frajerze. O ty frajerze. Właśnie dlatego nie lubię trochę tej magii, bo łatwo ją uniknąć strasznie. Poważnie, jaki debil. Odbił się i ja go kopnąłem w mordę. Jaki idiota. dwanaście i pół. To też nie jest źle nawet. Mogło być zawsze gorzej, pamiętajcie. sto trzydzieści siedem tysięcy, a na razie mam pięćdziesiąt tysięcy i sto osiemdziesiąt cztery punkty. Znaczy expa. No nie, już chyba wiem, co to jest. To jest ten. Hmm, chyba się mu będzie regenerować życie, jeżeli go nie będę odpowiednio bił. Dobra. Tak myślę. Zobaczy się zaraz, czekajcie. Sprawdźmy. No i co za menda? A nie, już chyba wiem, co to będzie. Jeżeli, jeżeli będzie mi znikać życie, to wiem, co to będzie. A nie, to nie będzie. A nie, dobra, wiem, co to jest. Tu chodzi o to, że jeżeli go nie zabiję w odpowiednim tempie i czasie, to życie będzie mi po prostu spadać. I jeżeli spadnie do zera, to po prostu przegram. Już wiem, dobra. Już wiem. Dobra, już nieważne, już nic. Aha.
Czekaj. No ja teraz nie wiem, o co chodzi. Znowu mam, znowu mam kurde jakiegoś coś w głowie i teraz z, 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 zamyślałem się i teraz nie chcę. Nie wiem teraz, co powiedzieć. Czekajcie. Bo teraz przez ten challenge jak zobaczyłem, to nie wiem, o co chodzi. Czekajcie. Coś tam było, że jeżeli nie zablokuję, to przegram. Dobra, nie wiem, o co chodziło. No, jednak nieważne, nie, nieważne, nie. Nie wiem, dla mnie to była walka z czymś. Ale co dokładnie, to nie wiem. Więc przepraszam, ale wam nie wytłumaczę. O, normalna walka teraz będzie. Raven z tym celem będzie się nawalał. Jezu. Uff. <coughs> Przepraszam. Trochę mnie drapie w gardle. Chrypę mam jakąś. O. Spada mu tam. Pod tym pozorem. Kur... Zdychaj. O tak mu chciałem wjechać. O. Debil. Teraz mam pomysł. Tylko musi to zadziałać. Jak to nie zadziała, to ja rzucę ten telefon z, z czwartego piętra, nie? Dzia zadziałało dobrze. Jednak nie zrzucę. O ty mendo. Ha, nie trafił. Debil. Dobra, już nie ma co, on zlamił to. Albo ja teraz zlamię. Nie, on teraz zlamił. I dobrze mu tak. Lamus. Zgarniam tylko hajs i wychodzę. Dobra, teraz na Insanie to idziemy na turnieje. Mangus. Mongus. Mangus. Jeżeli się nie mylę, to znaczy to mangusta i tyle. Ale nieźle go starzy nazwali. Moim zdaniem. Dobra, nie było tematu. Ała. Jak pewnie, jeżeli nie, słysz, jeżeli nie słyszeliście, to strzeliło mi w ręce. Nadgarstek mi strzelił. O, ale debil! Ale lagi miałem. Ty, jakie lagi mam? Co ja mam takie lagi? O, od razu lag i szok od razu. Jak zdech, to od razu szoka dostał na mordę. Trochę mi laguje tą grę. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale mi laguje. Najwyżej napiszecie w komentarzu, czy wam laguje, czy nie. Zdychaj! Dobrze. Tak się robi. dwanaście i pół.
Znowu Raven. Jezus, na challenge ostatni Raven, teraz Raven. Weźcie tego idiotę stąd. Niech się Butcherem zajmie, bo on sobie zdechnął. Znaczy, niech Butcherowi pomoże ząbki zbierać, o. Kurna, tak chciałem mu wjechać tym. O, tak chciałem mu z kopa wjechać. Zdech sobie. Runda druga. Jeżeli teraz, żeby zadziałało. Nie zadziałało. Co jest, kurna? Co to za lag jest? Ja muszę resetować ten telefon po tej nagrywce. I mi się zlagowało znowu magia. Pa! Co się dzieje? No i dobrze, masz szoka, cwelu, to teraz cię wykończę. Ty Mendoza srana. Dobrze. Dobrze. Ech. Jeszcze turniej. Jedenasty turniej. Lili. Dlaczego? O, bo dobra, nieważne, sami to... Nie, już nie będę mówił nawet. Zachowam to dla siebie. Spójrzcie na jej miniaturkę, to zobaczycie, o co będzie mi chodziło. Ach, o tej, o jej dekolt. Nieważne, nie? Nieważne. Nie było tematu. Dobra, zabiję cię. O! Dlaczego to tak wolno się wyjmuje? No pa! I będzie robić jak ja. Ha, debilka. Dobra, i tak się ty wykrwawisz. O. Albo i nie, byś się nie wykrwawiła, bo jeszcze by taki mały kwadracik życia by jej został. Także ja bym się musiał z nią męczyć. No i co? Zdychaj. Chciałem zobaczyć, co zrobi, jak stanie, dlatego na nią nie ruszyłem. Dobra. Teraz będzie mm, ostatni turniej. Ostatni turniej w, temu, w tym odcinku i będzie koniec odcinka. Kto to jest? Vixen, nowa przeciwniczka. Tak jakby kuzynka Lili.
Nowy przeciwnik. Vixen. Na challenge'ach też się pojawi mnóstwo razy. Jest wku- ona jest wkurzająca. Ma katanę. Jest wkurzająca. Właśnie dlatego. Przecież ja klikałem w pięść. No i patrz! No normalu jest i przegram. No już nie ma co wstawać, wykrwawiłaś się, już, już. No i przecież ja byłem... Nareszcie. No co jest? Ona zaraz mnie zabije. No zaraz mnie zabije. Dobrze, albo jednak mnie nie zabije. Dobra. Teraz powinienem mieć dwudziesty drugi poziom. No nawet już. Ale tą walkę zostawimy sobie na następny odcinek chyba. Dobra, na następny odcinek sobie zostawimy tą walkę. Dzięki wam wielkie za oglądanie tego odcinka. Dzięki wam wielkie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. A jeżeli jesteś nowy na kanale, staw suba z dzwoneczkiem. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie do kolejnego odcinka. Cześć!